ございます。おはよう。
Ohayo!
おはよう。Okay, so today we try the new Miraidon with, yeah, new card from next expansion in Japan.
Tak jest, dzisiaj przyjrzymy się Miraidonowi i jego nowemu buildowi z nowym Pokemonem E X, z Latiosem E X w dodatku Paradise Dragona. Boksy otwieraliśmy, więc sprawdźcie koniecznie poprzednie wideo z otwieraniem tych boksów.
Yeah, yeah, yeah.
Zobaczycie, co tam trafialiśmy. Właśnie takie przepiękne boksy otwieraliśmy. Natomiast dzisiaj spróbujemy Turbo Miraidona. Ta meta stalarowa, wiadomo, używamy Mewtwo E X jako Tera Pokemona, żeby za pomocą Area Zero zwiększyć moc Raikou jako naszych głównych atakerów.
Yeah, yeah, yeah. Area zero.
Oprócz tego używamy Ace Speca Secret Box, no i używamy Latiosa, który wszystkim naszym basic Pokemonom, wszystkie nasze basic Pokemony mają zero kosztu retreatu, więc nikt nie uwięzi waszego Mewtwo, nikt nie, żaden, żaden deck, który gastuje, nie uwięzi waszego Miraidona bez energii. Zawsze możecie dzięki tej karcie switchnąć, a mając tak potężny, rozbudowany deck i wywołując Pokemony za pomocą Miraidona, obcinamy tak dużo kart, że generatory bardzo często e, dają nam właśnie dwie energie z decku. Zobaczymy, jak to będzie, wytestujemy ten build, zobaczymy, że, zobaczymy, jak to się sprawdza. Na pewno jeden z kandydatów do, do lepszych decków w następnym dodatku Surging Sparks. Bo oprócz jeszcze tego wszystkiego, co tutaj widzimy, to to jest na razie na japońską metę Paradise Dragona, która jest tylko połówką naszego Surging Sparks. Natomiast w Surging Sparks dostaniemy jeszcze Tera Pikachu E X, dostaniemy jeszcze Magnetona, który też ładuje bardzo dużo energii, więc no przyszłość przed Miraidonem i jego deckiem jest bardzo świetlana.
Mm-hmm.
A zobaczymy, czy nam się rozświetli dużo energii z generatorów.
You are you're talking about the next expansion.
Yeah, yeah, yeah. I'm talking that it's good already with this, but with other cards from uh, Surging Sparks, they may be even better.
Ah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, even better. Yeah, yeah, I think so. Okay, so deck list is red deck list is here.
Tak.
Let's go to the battle.
Ruszamy do walki, testujemy.
Head tail.
Heads. Oh.
I go first. <laughs> Oh, yeah. Okay, let's go. Let's charge.
Miraidon.
Mm-hmm.
Miraidon.
Mm-hmm.
Go. Let's go.
Yeah.
Let's gamble.
<laughs>
Let's gamble. I'll go back. Okay, bundle. Use. Give me the drippy. Now I will attach. Okay. Podepnę sobie tu Forest Stone'a. Zagram Secret Box kartami. Wezmę Arvena. Pewno Area zero. Nest Ball.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So play, play Area zero. So my, teraz moja ławka, w związku z tym, że mam Tera Pokemona w, w Mewtwo X, mogę mieć osiem Pokemonów.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Zagram Nest Balla.
Mm-hmm.
I think squad is good.
Mm-hmm.
<laughs>
<laughs> Mm-hmm.
Arven. We got it! Oh, attach Bravery Charm.
Mm-hmm.
Stretcher.
Mm-hmm. Okay. Okay.
I don't have, so I will take the, with stretcher, I'll take energy and was used.
Uh-huh. Okay.
So now it's time for Squawking Seas. Squawking Seas, sześć nowych kart. Teraz zobaczymy, co tam będzie. Ultra Ball with good cards for Latias, and I will use V-Star for generator.
Okay. Okay.
Więc nowa karta Latias E X z dodatku Paradise Dragona z Japonii. Każdy nasz basic Pokémon nie ma kosztu retreatu, więc nie musimy grać już deskorolki do, do, w Miraidonie. Wystarczy, że, że mamy go na ławce i mamy darmowy retreat. Let's check. Right.
<laughs> Perfect.
Here, one here. Retreat for free.
Okay.
And we got this big, beefy Iron Hands and M P very much.
Ah!
Two price. <laughs> No, but not, but not drippy.
But <laughs> yeah, yeah.
Okay.
I Latias właśnie w tym deku pozwala nam na to, że przeciwnik, nie wiem, zgastuje nam Mewtwo, zgastuje nam Miraidona.
Ten.
Nie, jeżeli nie zniszczy nam naszego atakera, to za każdym razem będziemy mieli atak przez to, że mamy właśnie Latiosa. Chyba że zgastuje Latiosa, ale to wtedy możemy naszym atakerem wyjść na aktywny spot i znowu atakować. Agresywny deck, który gra cztery Arveny i trzy bossy. W związku z tym no, te, te ilość, ilość tego gustu przeciwnika plus, plus Iron Bundle jest, jest naprawdę bardzo duża. Co turę można spokojnie brać po dwie nagrody, albo na two prizerach, albo właśnie Iron Handsem na, na one prizerach. Mm. <clears throat> Żeby nie, no bo gdybym zabił
Seven.
Draw for turn. Arven. O! I shouldn't Arven. <laughs>
I, I, I put the comment right, right.
Tak, tak. Przed chwilą tłumaczyłem, że w mojej, w mojej turze będę chciał zabić Duskulla, ponieważ jako jedyna karta z deku przeciwnika może regulować jakby ile damage'u zada, zada Dragapult.
<laughs>
I zamiast zagrać po prostu bossa na Duskulla i go zabić, to zagrałem Arvena po generator. Także no, G G W P, myślenie nie boli.
Generator.
Generator. Tak. <laughs> You don't believe, <laughs> but it's fine. Another two.
Three times, three times.
Yeah, three times two. Maybe it's good play for <laughs> for Dortmund.
Uh, yeah, yeah.
Okay, so I'll put maybe even <laughs> more squad and attach for turn.
Uh-huh.
And view for one.
Yeah.
Okay.
Fuck the broken.
So retreat for free, uh, going with the Latias ability and go Raikou
Okay.
and draw one with Field Flip.
Mm-hmm.
Okay, and knockout for two, two eighty.
two eighty, yeah.
two eighty and two prizes for both.
Ah, okay. Okay. Sure. Yeah, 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 yeah.
Care.
With the ball.
And it's really difficult.
Tak, no właśnie clue Dragapulta jest w tym, żeby gustować jakiegoś Pokemona, który ma duży koszt retreatu, e, atakować go tak, żeby go nie zabijać, na przykład takiego Mewtwo, który ma dwa, dwie, dwie karty retreatu, albo Miraidona, i atakować, obijać ławkę, żeby zadać te obrażenia, a potem wziąć w jednej turze cztery nagrody, albo, albo wszystkie sześć nagród.
P J.
Natomiast w tym deku jest to niemożliwe, ponieważ mam tego pana, Latiosa E X, nie wiem, czy pana, czy panią, ale bardzo mocny X, który, który na pewno tą talię zmodyfikuje.
Okay. What the hell? Okay. Ability. And one for a board. Okay. The trouble. Okay. So quick search, quick search.
Need the crystal.
Yeah.
<laughs> Oh my god, you need so much. Yeah, okay, perfect.
Uh, yeah. <laughs> Quick search.
Perfect. We have a big dragon.
Okay. So okay, so two.
This is that.
Yeah, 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 and two, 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 one, one.
Mm-hmm. Okay, I promote Mew.
Go to.
I go Night Stretcher for Lumion, on for Bus, Boss for Drakloak, Switch.
Ah! <laughs> Okay, like this, by using the Latias, the Miraidon become the crazy. <laughs> What the
Tak, no z, z Latiosem naprawdę Miraidon jest nie do zatrzymania. Także widzieliście, jak się zachowuje z, po dodatku Paradise Dragona z Latiosem Miraidon. Bardzo duża akceleracja energii, w związku z tym, że gramy we playing sixteen, right? sixteen lightning energy.
Yeah, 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 yeah.
szesnaście elektrycznych energii, a Miraidon wyciągając te wszystkie Pokemony, plus grając Nest Ball i tak dalej, po Squawka, po, po całą resztę ekipy, obcinamy tak dużo deku, że w deku zostają praktycznie same energie i generatory wchodzą za każdym razem praktycznie po dwa. Więc ta akceleracja jest na dużo wyższym poziomie, a to, a to wszystko jest jeszcze przed kartą Magnetona, która jeszcze będzie doładowywać ten deck.
Okay, so that's all. お疲れ。
Dziękujemy za, za oglądanie i do zobaczenia.
お疲れ。